Po prostu zmieni to prawo.
Ja myślę, że jeszcze powinniśmy, każdy powinien podejść i powiedzieć parę słów. Także po kolei.
Tu kamerę trzymaj.
Panie dyrektorze, to ja obecnie jestem faraon. Chciałem koszulkę,
No masz dobrą koszulkę.
ale nie taką.
No ale jesteś dzielnym tatą?
O, taką pan. Oczywiście, a nie widać. A, ha, ha, ha. Zapraszamy serdecznie. Duma i sława.
Ale dzielny tata, słuchajcie. Oby takich więcej w naszym kraju. Jak tak prezydent będzie rządził, to tak będą wyglądać ojcowie w przyszłości.
Aby tak było. Pytanie jedno, a odpowiedź jaka jest? Nie będzie.
Do tego doprowadził właśnie nasz system.
Dokładnie, a trzeba go przewalić i wyjść z dna, jak ryba wychodzi z wody.
Tak wygląda normalny człowiek w naszym kraju.
<laughs> Jak ryba z wody wychodzi.